Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry World of Tanks z powtóreczek. W dzisiejszym odcinku mam kilka fajnych gierek na czołgu V Z pięćdziesiąt pięć. No to na, mnie na początku Minotauro przepycha. Yy, ja Was oczywiście, zanim zaczniemy, zacznie się jeszcze ta powtóreczka, zachęcam do zostawienia subskrypcji, subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę, yy, udostępnienia oraz zostawienia komentarza, jak Wam się podobało i yy, co byście chcieli, żebym zmienił jeszcze na kanale, co byście chcieli yy, zobaczyć w powtóreczkach, czy jak Wam się ta powtóreczka podobała, dajcie znać w komentarzach. Więc ogólnie bitewka rozgrywa się praktycznie cała na tej górce, bo no nie oszukujmy się, utrzymałem tutaj yy, w dwójkę chyba z Kranwagiem, jak się nie mylę, w późniejszym czasie, yy, bo ta powtórka była już chyba z tydzień temu grana, więc yy, nie pamiętam już, z kim to utrzymałem, ale wiem, że w dwójkę walczyliśmy tutaj i utrzymaliśmy ten, tę linię, jakby, nie że front, tylko linię jakby, i udało nam się yy, coś podziałać. Te powtórki są jeszcze na dziale tym pojedynczym chyba, jeśli się nie mylę. Tak, to są, to są te na pojedynczym dziale, więc za każdym razem ładujemy, no nie na, nie na magazynku, tylko na pojedynczym. No powiem wam, że tak czasami się zastanawiam, że czy nie lepiej mi się grało właśnie na pojedynczym dziale, bo yy, podwójne działo jest takie, ma to do siebie, że yy, no długie jest to przeładowanie i każdy, i wtedy ludzie się nie boją wyjeżdżać, jak ładujesz, nie boją się na ciebie wyjechać, bo wiedzą, że yy, no masz dwadzieścia sekund tak naprawdę bez pocisku. No to jest naprawdę dość duży problem, jak jest yy, duży młyn, no bo dwadzieścia sekund bez pocisku, no to tak naprawdę bez problemu ktoś wyjeżdża i sprzedaje ci trzy pechy. W większości czołgów, w większości przypadków czołgów yy, sprzedaje trzy pestki. Widzicie, tutaj mamy w tym momencie trzech przeciwników. Yy, tam super koń się przebił na dole z górki, super koń i R H M. No i ja tutaj próbuję coś zdziałać. Ogólnie tu mam ponad pięć tysięcy chyba damage'a zrobiłem. No i to wygląda tak, no i Kranwag będzie trzymał tamtą stronę górki, ja trzymam tę stronę górki. No tu mamy niestety yy, przyjaciela takiego, że no ciężko go będzie przebić, no ale będziemy coś próbować. Jakby mi mój nie zajeżdżał widoku, no to by my coś widzieli. No a tak to wiem, że pod tę blachę można wbić, dlatego też celowałem w ebole, yy, no bo ciężko jest ją przebić po prostu od frontu. Yy, jedynie pod tę blachę na, można wbić jej albo pod, yy, albo pod w garnek i boczki ma słabe, no ale to musimy, niestety, musi być niestety od boku. Więc tutaj proga będziemy chcieli troszkę przyte-, przytyrać, yy, żeby... Ja uciekam przed tą ebolą właśnie i yy, tutaj prog dostał strzała, no ebola się na szczęście odbiła od mojego tyłu. No i ja tu objeżdżam, tu niestety Kramwag yy, padnie, jeśli się nie mylę. No i tu mamy teraz ją od boku, przebijamy ją. Ja tu podpa-, podpalił mnie, mam sto dwanaście H P tylko, no ale zobaczycie, uda mi się ich w miarę możliwości ograć. No i tam y, ten y, super koń padł z tym R H M-em, więc moi zaczynają mi pomagać. No ja tu mam y, dość ciężką sytuację, bo chcą mnie objechać. Jeden mnie, ten K P Z mi będzie chciał za chwilę chyba objechać, jeśli się nie mylę. No ale ja ich troszkę ogram, bo pojeżdżę właśnie po tej górce dookoła. Tutaj w ebole chcę ebole wykończyć, bo to jest największe zagrożenie tak naprawdę. No i yy, że sytuacja dosyć nieciekawie przez chwilę wyglądała. No właśnie, ja tu padłem. No ale nasi bez problemu wygrali, bo już zdążyli dojechać. No ja nie zwróciłem uwagi w, w tym momencie, że Ebola się obróciła na mnie. No ale ogólnie gierka myślę, że dosyć fajna. pięć tysięcy dwieście prawie damage'a, więc no dosyć fajnie to rozegrałem. Więc widzimy się za sekundkę w drugiej powtóreczce. Dobra, jesteśmy w drugiej bitewce. Yy, no rusz-, ruszamy tak naprawdę yy, jak zawsze na miasto, centrum, na centrum miasta. Yy, tu będziemy dużo walczyć z I S em siódemką. Yy, coś tam postrzelamy w Minotauro. Yy, tu zrobiłem troszkę mniej damage'a, bo cztery czterysta. No ale myślę, że ogólnie w miarę fajna gierka, w miarę dobrze rozegrana przeze mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu niestety dwie pierwsze pestki nie weszły, bo no jak to is, no łatwo, ciężko, czasami ciężko go przebić, więc no is jak to is, no nie, na, na to nie mamy wpływu. No ja celowałem w boczek, no poszło gdzieś tam w górną płytę pewnie i odbiło y, zły kąt, czy... Aj, cofnąłem sobie na powtóreczkę, czekajcie, czekajcie, ajajaj. Dobra, ja sobie przyspieszę troszkę. Tu już się wychylam z powrotem. Yy, no niestety is jak to is, no trafiłem w jakiś dziwny mie-, dziwny, dziwny punkt jego pancerza, no i wyszło jak wyszło. No tu poszło w górną płytę. Tu celujemy w dolną, no i uszkodzenia za zero. No niestety, no tu jest już te działo z podwójnym pociskiem, więc no powiem wam, że no nie wiem, czy one nie jest troszkę gorsze moim zdaniem. No niby ludzie polecają je, no ja gram, też gram na nim, ale jako tako, no, no dużo czasu, je-, ma D P M dosyć mały i to jest właśnie jedyny minus, no, że D P M jest mały, no aby było przynajmniej około dwa i pół tysiąca, to jeszcze pół biedy. No tu niestety mnie zaczęli strzelać od boku, no nasi niestety ich, ich nie widzą. Yy, i właśnie się wystraszyłem, dlatego się też obróciłem, więc tu się troszeczkę pokręcę.
Yy, teraz patrzyłem tam, czy nie nad-, ktoś nie chce przy-, wyjechać. Yy, ten Type sześćdziesiąt osiem, czy ktoś, no bo tam są jednak na tej góreczce. Ja tu sobie side scrapa oczywiście staram zrobić, żeby mnie Is miał jak najmniejszą szansę przebić. Mm, więc myślę, że coś uszczelę. Tutaj chyba ktoś za chwilę wyjedzie, jeśli się nie mylę. Ja tu się rozglądam i chyba tu ktoś wyjedzie, jeśli się nie mylę. E, Minotaur na pewno tutaj będzie na przejeździe, złapany przeze mnie. I M V chyba, M sześć chyba, coś takiego. M sześć, M sześć Y chyba, jak się nie mylę. Yy, ale tego nie jestem pewien. No ja tutaj próbuję coś... A i nie w tę stronę. Ja tu próbuję coś wypatrzeć. No i tu podjeżdżam yy, z myślą, że może tego Isa uda się ustrzelić. No i tu chyba mi się udało coś ustrzelić w niego w końcu. Yy, bo pie-, początek bitwy strasznie dużo pestek odbitych, mało co, yy, trafionych. I właśnie to był ten problem. Tutaj dostanie właśnie pestkę, druga się odbije oczywiście. No chciałem właśnie w dolną płytę, no niestety poszło w górną, odbiło. Yy, I teraz tutaj jeszcze chyba jeden magazynek będę wystrzelę i wrócę z powrotem na to samo miejsce, co byłem. Yy, no ale, bo tu nie widzę ogólnie tego Isa, nie wiem dlaczego go nie mogłem wyświecić, nie wiem czy przez te drzewa czy coś. No ale nie mogłem go wyświecić, on do mnie wy-, wyjeżdżał i chwilami go, chwilami go widziałem, a za chwilę właśnie już go nie widziałem. No i tu próbuję wycelować w dolną płytę, no niestety dwie pestki pójdą na marne i pojadę gdzie indziej, no bo widzicie, no za krytyczne za zero, więc trzeba zmienić pozycję, bo nie przestrzelę go w ten sposób. Pod tym kątem on tutaj się dosyć, powiem wam, dobrze kątował. No i był dosyć ciężkim przeciwnikiem, że tak powiem, no bo no mi nie narobił damage'u, ale było mi ciężko się przez niego przebić. Tutaj chyba podjadę, żeby zrobić sobie scrapa jeszcze raz i przestrzelę, postrzelam trochę i będzie chciał Minotaura do mnie wyjechać. Bo to nie jest akurat yy, Minotauro, no to jak to Minotauro, no jest przeciw, jest czołgiem, który no yy, ciężko przebić, ale i tak go koniec końców z sojusznikami rozwalimy. No, M sześć niestety zrobiła głupi przejazd, bo we dwójkę celowaliśmy, no został na, na, ten, na ogrysku już, więc yy, u mnie jest na magazynek on. No i za chwilę jak załaduję, tu wyjadę i Minotauro będzie na przejeździe akurat chyba, jeśli dobrze pamiętam. Ja tu wyczekuję, że może wyjedzie mi ten y, M sześć, ale tutaj za chwilę się pojawi Minotauro na przejeździe, no i dostanie kilka pestek. O, widzicie go właśnie, właśnie przejeżdża i on dostanie jedną pestkę ode mnie teraz i druga niestety się oczywiście też odbije. Mogłem troszkę niżej mierzyć, no ale jak to na szybko, bo przejeżdża, no to na szybkiego, na szybkiego, no i nie wyszło. No widzę, że Minotauro właśnie teraz na mnie podjeżdża, więc się wycofuję za nasyp.
żeby mieć y, jak schować dolną płytę, no bo Minotaur niestety aby wywalił we mnie cały magazynek, to mnie praktycznie nie ma. No ja tu jeszcze ładuję, dostanie w pierwsze kółko, nie, w dolną płytę, przepraszam. I drugi, drugi niestety pocisk się odbił, bo przyhamował i obniżyła się dolna płyta i dostał w górną płytę. No ale ja go tu przyblokuję, on zacznie, chce we mnie wymierzyć i mój sojusznik akurat w niego yy, strzeli, bo on się wycofuje. Ja spróbuję uciec, próbowałem właśnie uciec, żeby mnie nie strzelił w bok. No i to się dla niego źle skończyło. Więc co, no ja tu chyba wyjadę w końcu teraz. Tak, ja tu zobaczyłem, że jest pusto, nie, nikt nie strzela. No to, a nie, tu jeszcze yy, wystrzeliłem we V A, yy, bo miałem, no i go podpaliłem, wysadziłem. Yy, no, no i jest z głowy. Yy, mamy trzy tysiące osiemset damage'a, no i jeszcze tutaj chyba chwilę czekam na magazynek. Yy, ja oczywiście nie gram na pociskach goldowych, bo no wiadomo, na pewno mnie skrytykujecie za to, nie gram na pociskach goldowych, no nie stać, nie stać mnie, nie mam na tyle kasy, żeby grać pociskami goldowymi. Ja tu, tu, tu spróbuję znowu w tego Isa, no ale niestety nie pykło, więc tu się podjadę troszkę, ale się będę chciał przeładować. Yy, no bo ten I, no Is niestety, no tak się, tak się ustawia, że no odbijam się od niego i mnie to iry-, zirytowało już tak naprawdę. No ale y, jest siedem pięć, za chwilę będzie y, bitewka, y, konie-, końcówka bitewki, więc no będziemy musieli wyjechać, żeby wygrać. Y, no przeciwnicy chcą za wszelką cenę się wybronić, no bo oni mają, y, jeśli wybronią, no to wygrali, no. Taka, taka gierka niestety. Więc no ja tutaj wyjechałem, dostałem od Superkonia. Wycofałem się, ale w końcu y, zobaczyłem, że się zaczyna, y, będzie, jest dwie minuty jeszcze, więc stwierdziłem, że jadę, bo albo coś zrobimy, albo przegramy. Dlatego też szkoda mi było bitewki. Wyjechałem, ja tutaj sobie jeszcze na Superkonia poluję, ale go nie ma, więc jadę na tego Isa. Yy, ruszam na Isa i Is się niestety schował, no ale ten M sześć jest, będzie pod, yy, pod ręką akurat, więc wyjadę na niego. On jest teraz plecami do mnie ustawiony, bo celuje w moich sojuszników. Yy, on się odwraca plecami i dostaje ode mnie dwie pechy i go nie ma. Tu myślałem, że może, może mi się już odbić pocisk, no ale udało się. No i na tym się zakończyła bitewka, bo moi już zdążyli rozgromić, ja nie zdążyłem przeładować. Yy, odbiłem jeszcze pocisk, ogólnie trzy tysiące odbitych damage'a. No i tu nasi dokończył gierkę, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.